Cześć widzowie, przed wami tabela pierwszego dnia serwera E U dwadzieścia jeden, tak w ramach podsumowania. Jak możecie widzieć na przedstawionym ekranie, duża tutaj część graczy była z ReadyForWar, jak i La Bella Vita, także jest to dosłownie w pełni polski serwer na tą chwilę, jak chodzi o topkę. E, bitka jest mocna, jeżeli chodzi o top jeden, dwie polskie ekipy się biją, także Polska górą. E, a co do naszego indywidualnego performance'u, e, tutaj o-, oczywiście tak zasłoniłem, jako że dogrywam to wam jeszcze, e, po zrobieniu awki, e, a tutaj macie nasz performance, jeżeli chodzi indywidualny o e, dzień pierwszy, skończyliśmy trzydziesty, na trzydziestym czwartym poziomie. E, trochę tam jeszcze było do podbicia, jako że gemy nawet jeszcze na szczęście tam mieliśmy i tak dalej. E, więcej nie klikałem. A teraz zapraszam was do, e, dnia drugiego. Także co tutaj mam? Mam jeszcze troszkę złota. E, mamy trzydziesty piąty level, na pewno nam, e, właściwie z areny może nawet dobijemy ten poziom, tak teraz patrzę. Jakie mamy staty? tysiąc czterysta, no to w sumie każdego tutaj pokonamy raczej. O, jest trzydziesty szósty level z areny, dobry początek. E, co do lochów, patrzyłem, miałem dwa i pół procent. E, patrzyłem to na S F Toolsach przed rozpoczęciem streama. Mm, no i dobra, no to zobaczmy, czy jest opcja dostać jakąś potkę lepszą. W sumie za przedmiotami też popatrzę, bo przedmioty mam przestarzałe, może coś innego dorwiemy. O, tutaj jest pierścień na zręczność, także założymy od razu. E, gema tutaj trochę nakopałem, także nie będę, nie będę musiał kopać za, za grzybki. No tutaj jest dużo lepszy w sumie naszyjnik, zastanawiam się, czy od razu kupić. Na razie chyba nie potrzebujemy, albo dobra, kupmy to już. Dobra, e, pytanie, czy dostaniemy może potkę, bo na razie to dostajemy dużo rzeczy, tylko nie potki. Nieśmiertelka za złoto, ale dobra, te nieśmiertelki teraz dropów w dużych ilościach lecą, także na spokojnie. Dobra, mamy potkę. Eee, I teraz zobaczę jak S F Toolsy, czy mamy jakiekolwiek szanse na to, żeby coś tu poklikać, zanim zaczniemy awkę. Klaser dla osób, które byłyby ciekawe, mamy pięćdziesiąt jeden procent. Mm, dobra, i co do lochów, w tym momencie mamy siedem procent na jeden loszek, także myślę, że ten loszek sobie kliknę. Tylko który to był loch? Mines of Moria. Dobra, na pierwszy loch jest siedem procent, trzy i pół na, e, na tego demona jest, także demona chyba odpuszczę, aż tak nie będę klikać, ale to rozbójnika na siedmiu procentach klikniemy. Dobra, padło. Dobra, mamy trzydziesty siódmy, dalej nie zaczęliśmy awki. Już tutaj widzę broń dużo lepszą, jeżeli chodzi o średnie, e, średnie staty, ale na tą chwilę... E, dobra, zrobimy to tak, że wbijemy trzydziesty ósmy z awki, żeby to w miarę ekonomicznie zrobić. E, także dolecimy do trzydziestego ósmego.
No i teraz się zastanawiam, czy nie chcę jednak kliknąć tego lochu. Dobra, mamy trochę złota.
Do boju! Zdobądź chwałę dzięki orężu Shakesa.
Eee, wydam to sobie w hapeki i szczerze przeklikamy tam ten jeden loch, skoro aż tak tragicznie poszła ta wyprawa. Eee, także lecimy tutaj i na niego mieliśmy trzy procent, no to teraz po dodaniu staty będzie około pięciu, obstawiam. No, nawet szybko poszło. Dobra, trzydziesty ósmy.
Pomóc w czymś?
Eee, na następne lochy coś nie widzę szans, ale tak zobaczę na S F Toolsach, jak to wygląda. Bo jeżeli teraz zrobilibyśmy loch, to z następnej misji jest szansa, że już dostaniemy klucz, także fajnie by tam się to złożyło. Mm, I teraz jak to wygląda? No, poniżej jednego procenta mamy, także nie. Także już to dobijemy zaweczki.
Miło ci.
Dobra, mamy czterdziesty, w miarę wyszło ok. Klucza nie dostaliśmy z tego, co widziałem. Ta, ok, no to unlucky trochę. No, jak teraz dostaniemy klucz, to jeszcze będzie w miarę w porządku. No niestety awka już od pierwszego dnia mnie strasznie jakoś troluje. Bo i wczoraj mnie trollowała i dzisiaj widzę, że problemy są z dobiciem czterdziestki, no generalnie dramat. Jeszcze klucza też nie dostałem za pierwszym razem. Za drugim też nie. Nie fajnie, nie robi się tak.
Mamy coś wa...
Dobra, jest klucz w końcu. Także możemy coś kliknąć i teraz pytanie ile? Dobra, zacznijmy na razie klikać, nie ma co się zastanawiać. No już tu widzę problemy są, no ale dobra, zaraz broń wymienimy. No dobra, no nie patrzę na tutaj procent, ale procentów, ale ciężko coś było. Dobra, tutaj sześćdziesiąty ósmy level i to już siedemdziesiąty, na rogacza mieliśmy mniej niż jeden procent, także to już nawet nie muszę S F Toolsów sprawdzać, żeby wiedzieć, że to już będzie lipa. O, zajebisty łuk od razu, co prawda rozrzut tragiczny, ale nie będę patrzeć na ten rozrzut naprawdę. E, po prostu wezmę nową, lepszą broń, ona i tak bardzo dużo nam podbije. Mm, no i co tutaj wypadałoby jeszcze zmienić tak naprawdę w tej chwili? No tak na teraz myślę, że mm, aż tak chyba nic. No są te itemy o trzynaście stat mniej więcej gorsze niż takie, co możemy teraz dostać. trzynaście, no może trochę więcej. No dobra, tutaj tą klatę wymienimy, więcej pancerza zawsze, pancerz też warto dobić. Dzięki za followka. Shifu, witamy na czacie. Eee, dobra, lecimy dalej. To możemy sprzedać, też mogłem trzymać, żeby, żeby mnie nie kroili z golda. Dobra, wydamy na razie trochę golda, jako że i tak nie będziemy tu nie wiadomo co robić, żeby nie kroili nie wiadomo jak. Tak wydam do trzech i pół tysiąca. Dobra, tu już skipniemy kopanie.
No niestety.
Spójrz, co dla ciebie mam.
Dzisiaj trochę mniej oddaje ta kopalnia. Wczoraj w miarę dobrze to leciało. Dobra, jest na zręczność. O co ja chciałem dać? X D. Dobra. Mm, straszną dysproporcję mamy H P do damage'a. Niestety nic z tym na tą chwilę nie zrobię. Eee, zostaje tylko przeładować S F Toolsy. Zobaczymy jak z procentami. No i tu już jest trochę lepiej. Mamy trzynaście procent na aligatora, siedem procent na bossa w Mori i pięć procent na niedźwiedzia w trzecim lochu. Także myślę, że całą trójkę klikniemy. Eee, o, aligator za pierwszym razem padł. Ok, teraz tak, czy jakaś sensowna kolejność ma tutaj znaczenie? No fajnie by było i tak dostać epika, myślę, więc tak rogacza najpierw walnijmy. No już prawie, kurczę, podejście fajne było, no i teraz tyle grzybów przepalimy. Rękawice bez dziury. Tragedia. Nawet nie będę nic mówić, dodam po prostu statystyki. Co jeszcze mieliśmy? Mieliśmy niedźwiedzia kliknąć, ale na tego pirata nie pokazywało co prawda procentów, ale na pewno lepsze będą. Więc go klikniemy. Dobra, padł. Kolejny epic. No i tym razem już dostaliśmy dziurę, także super. Wymienimy od razu i szukamy gema. Oczywiście nie mam za co, bo nie pomyślałem, że... Ale dobra, w sumie mogę to sprzedać. Dobra, jednak, jednak jest w porządku. Dobra, jest, jest fine. Dobra, mamy niedźwiedzia. Niedźwiedź powinien też paść bez przebierania. No i dobra, i teraz nie jestem pewny co do następnej dwójki, także zobaczę procenty znowu. Ale obstawiam, że będą bardzo niskie. Więc chyba znowu zostanie tylko aweczka. Albo przebieranie, bo w sumie część E Q też jest dalej przestarzała. No trzy procent na... Mamy trzy procent na królika. No dobra, no zbie-, zabierzemy się za zbrojownię i wykapujemy chociaż ten pancerz. dwadzieścia pięć procent na pewno trochę da. Patrzymy, czy coś fajnego tu wejdzie. No, no dalej trzy przecinek czterdzieści procent, trzy osiemdziesiąt, trzy osiemdziesiąt, jak tak przeładowywuję, więc trochę slipa. Mm, zrobię troszkę awki, nie wiem ile, tak myślę, z trzy piwa. Zobaczymy, jak pójdzie dalej. Dobra, robimy awkę. Zobaczymy, może trochę golda dostanę. Przebiorę broń jeszcze na pewno teraz, poszukamy może tej broni.
O! Jest tutaj zaskoczenie. Wymiana gema. Jeden gem w broni. Z dwa przecinek osiemdziesiąt procent na, uwaga, siedem i pół. Jeden gem. Także, no widzicie, jak to wygląda w walce ze zwiadowcą. Co ciekawe, akurat jako że tutaj jest wojownik, procenty w ogóle się nie zmieniły. Tak jak było jeden procent, tak dalej jest jeden procent, nie spadło, nie wzrosło, jest tak samo. Więc to pokazuje, że na zwiadowców właśnie ta zręka bardzo dużo daje. No i na magów, na wojów już trochę to H P jest bardziej premiowane mimo wszystko. No to zając padnie. Co tu jest następne? Woj, woj. Ale ten woj ma niższy poziom, więc może on jeszcze by padł. Mm, ale na razie i tak mogę awkę dobić. Bo nic się nie stanie, jeżeli teraz ją kliknę względnie. Jeżeli nie min-maksuję i staram się grać. No dobra, trzy procent jest na loch. No to co? No to korsarz trzy procent. Chyba ekonomiczniej wyjdzie po prostu kliknięcie go niż wymiana E Q dziesięć razy. No Jezu, już bliska próba była. Widzicie, tak to z tymi trzema procentami. Raz to padnie od razu, a czasami to będzie męczyć. No i tutaj chyba poniżej średniej tych trzech. O. Ile karczmy mi zostało? Jeszcze dziewięć piw. Dobra, czterdziesty dziewiąty. No i co? Jeżeli dobilibyśmy... No z półtorej procenta tam. No, dyńca. No to jest sto grzybów prawie, no może, no może tak siedemdziesiąt grzybów na jeden loch niby. Trochę mi to może dać, więc chyba tak zrobię. Tak, kliknę go. Albo dobra, może coś innego pomyślę. Ja mam Twitch dropy, Twitch dropy do odebrania. Wydaje mi się, że to jest dobry moment na to, żeby je odebrać. Tylko nie wiem, czy ja tam mam epicki przedmiot. Jeżeli tak, to na pewno nam to się przyda teraz. Także ja tutaj odbiorę. Mam dwa gemy. Jest random epic, także jednego epika odbierzemy. Zobaczymy, co dostaniemy. O, przyszło, dobra. Naszyjnik. <laughs> Bez slota. <laughs> No to, no to value jest potężne z pakietu, no. Kurde, ciężka sprawa.
Dobry wieczór.
No dobra, no chyba już stawki to dobijemy, no nie widzę, no bo te półtorej procenta. Dobra, klikniemy to na tym półtorej procenta, zobaczymy.
Chociaż nie, dobra, wiecie co, nie, bez sensu, bo to będzie, to nam da pięćdziesiąty level i tak, yy, i tak trzeba będzie zrobić misję, żeby dostać klucz, więc tak naprawdę więcej awki na to pójdzie ni-, niż to warte, także po prostu zacznę robić awkę powoli.
Tym razem. Chodź no.
Jest klucz? Jest klucz, dobra, super. Za pierwszym razem. No to co, klikniemy od razu coś. Mm, trochę w staty rozdam, żeby mnie nie okradli. Gildię podbiję w sumie od razu. Dobra. Kobra, siedemdziesiąty drugi level, już <laughs> sprawia problem. Dobra, jakoś to poszło. No to co, Raptor jeszcze, o, padł za pierwszym. No i tutaj jest zwiadowca, no i teraz tak. Żeby sprogresować, znowu się trzeba przebrać. Ale to też nie będzie takie proste, znowu trzeba będzie gemy nakopać. Chociaż trochę gemów mamy, ale...
Do boju!
No broń na pewno przydałoby się.
Zdobądź chwałę dzięki orężu.
No bo dobra, dodam jeszcze dwa koła w staty, zobaczymy, jakie te procenty w ogóle są. No dobra, coś poszukajmy. Mamy epicki e, weekend odblokowany. Także coś poszukajmy fajnego, może akurat jakiś epic będzie ze slotem. Ale patrzcie! Nie sądziliście, że będzie jakiekolwiek value z tego przedmiotu, a teraz nam brakuje akurat jeden golda do wykopania gema i teraz wypadła nam inteligencja, którą zachowamy, nie wiem po co, ale tak, żeby, żeby moja teoria się sprawdziła, tak zróbmy. Sprzedam ten przedmiot teraz, mamy równo sto pięćdziesiąt golda i teraz wypadnie zręczność dzięki temu. No prawie. Ale było blisko. No to... <laughs> No to zostaje robienie awki chyba, bo nie ma pieniędzy na nic.
Dobry wieczór.
Dobra, kopiemy dalej. O, jest teraz zręczność. No prawie trafiłem, kiedy ta zręczność wypadnie. Eee, kurczę, tak swoją drogą ten poprzedni łuk też naprawdę fajny rozrzut miał. Ale dobra, to dodamy tutaj i teraz itemy na H P możemy wymienić. A przynajmniej dać gema na H P, więc mamy trochę więcej dowolności teraz, jak o to chodzi. No, dwa lochy klikniemy po osiem procent na oba. Pierwszy to jest wojownik, czyli odyniec. No ale padniesz na tych ośmiu procentach? No co jest? Ej, no co się dzieje dzisiaj? dziewięćset H P. No to niezłe osiem procent, trochę więcej tu wydaliśmy chyba, niż to było opłacalne. No dobra, co? Jaszczur z bagien. No ale pięćdziesiąt grzyba poszło jakoś, no to niezłe właśnie osiem procent, nie? To brzmiało trochę jak dwa procent. Jaszczur z bagien też widzę, że osiem procent nie chce oddać niestety, no. Dobra, tu już nieco lepiej, ale i tak chyba powyżej dziesięciu prób. E, no i co nam zostało? Hersztra busiów. Możliwe, że go jeszcze klikniemy. Sobie sprawdzę na szybko. No jest na niego trzy procent. Mógłbym go kliknąć. No dobra, da jakiegoś epika, więc kliknijmy. No prawie. Dobra, jest. W miarę, w miarę okej. Poszło i tak chyba lepiej niż z, z tym Odyńcem, czy co to, co tam było. Raczej Odyniec to był. Dobra, i dostaliśmy epika bez dziury. No co się dzisiaj dzieje? Dobra, wbijemy pięćdziesiąty siódmy level, zobaczymy, czy da radę coś przebrać.
A mamy pięćdziesiąty siódmy, ale jakim kosztem?
Rozejrzyj się.
Dobra. Lecimy dalej po prostu, nie komentuję tego. Buty fajne, ale wymienialiśmy. No tak naprawdę broń mogę tutaj tylko dostać. No jest jakaś broń. Rozrzut jest trochę gorszy, dwadzieścia średnich więcej, jest to bardzo dużo, więc to wezmę i na tym kończymy zbrojownię. Też fajnie, że ten łuk wypadł, bo tak naprawdę ta część ekwipunku na lewo jest u nas w miarę odnowiona, dlatego też fajnie, że teraz łuk akurat wyleciał, bo tylko dosłownie łuk tutaj polowałem, więc możemy teraz trochę więcej grzybów na gabinet magii wydać. Eee, no i fajnie by było też dostać gema na zręczność. No niestety dużo grzybów idzie na te kopanie gemów, co nie jest zbyt miłe. Szczególnie, że no na broń jednak trzeba mieć tą zręczność raczej, żeby te staty się nie rozsypały. No i widzicie, co się dzieje. A, no i właśnie a propos jeszcze nie farta, no to zapomniałem przecież o dwudziestu gemach, które na początku wykopałem pod H P i inta i siły zamiast zręczności. Dobra, co do dalszej gry. Mm, aha, mieliśmy gemy kopać, żeby dostać zręczność. No niestety. Hehe. Hehe. Ale się super dzisiaj gra. Dobra, mamy to. Dobra, szukamy przedmiotów. Na zręczność stricte. To może być trochę ciężkie. No może jeszcze ten amulet to niech będzie, że... O! Dobra, jest pierścień. Amulet jeszcze niech będzie na H P, gdyby był jakiś zarąbisty. To nie jest zarąbisty, bo niskie staty ma, sto dziesięć może mieć, więc bez sensu brać jakieś dziewięćdziesiąt ileś. O, no i mamy zręczność. Tak. No przed chwilą kupiłem pierścień, ale jest to pierwszy epik w ogóle. Dobra, no to i tak kupimy ten pierścień. Pierwszy epik po nie wiadomo ilu grzybach. Aha. No, fajnie, mamy drugi epik, ale niezbyt użyteczny. Dobra, klikamy. Epic. Bez dziury. Let's go. Lecimy dalej. O, Padł. No niby mieliśmy siedem procent przed wymianą pierścienia, nie wiem ile końcowo było. Mm, dobra, jak teraz z procentami? sześć i trzy procent, no to jeszcze możemy to przeklikać. No, zróbmy tak. No come on. Dobra, jest sześćdziesiąty. Mm, dobra, ośmiornicę zrobimy. Okej, udało się. I teraz to jest taki mój plan minimum na dzisiaj ukończony. Jak mniej więcej sobie rozplanowałem, jak bym chciał grzyby wydać i jaki progres zrobić, no to mniej więcej wyszło, że wbiję dzisiaj taki sześćdziesiąty czwarty, już w tym momencie z samej jawki chyba sześćdziesiąty trzeci, sześćdziesiąty czwarty bym miał. No przewidziałem, że wydam do tego etapu z trzysta czterysta grzybów. Wyszło siedemset na dzisiejszy progres. Chyba miałem, no niecałe trzy czterysta chyba miałem, no to można policzyć, że sześćset grzybów. No nie jest to za dobry wynik, nie jestem zadowolony z tego. Wydaje mi się, że w trzysta powinno dać radę to zrobić, no ale no niestety no pechowe R N G strasznie.
Dobry wieczór.
No także przed awką jutro się przebiorę i jutro przed samą awką już docisnę siedemdziesiąty level, a teraz już po prostu zajmę się awką.
Potrzebujesz czegoś?
I już, już dzisiaj nic nie robię. No i mamy trzydzieści cztery koła. Całkiem nieźle. Em, no i teraz co by tu zrobić jeszcze możemy?
Rozejrzyj się.
No nic, no w sumie przebiorę się już tak jak mówiłem, po prostu przed awką jutro. Także dzisiaj kończymy na sześćdziesiątym drugim levelu.
Dobry wieczór.
Jeszcze zakręcimy tutaj kołem. Wątpię, że sześćdziesiąty trzeci z koła wejdzie, ale i tak zakręcimy. No, dużo expa wleciało, jak widzieliście. Mało złota niestety, no bardziej złoto bym tutaj preferował. Eee... No i dobra. Tyle. sześćdziesiąty drugi level, także dzięki za oglądanie. Pewnie materiał trafi na YouTube'a, raczej na pewno. Także dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.